To były codzienne warsztaty szlifowania bursztynu organizowane przez Kołobrzeskie Muzeum. Każdy uczestnik za kilkadziesiąt złotych kupuje kawałek zastygniętej przed milionami lat żywicy, który po oszlifowaniu może zabrać do domu na pamiątkę. Ten, którym zajęła się Małgosia Kowol, piętnastoletnia turystka z Zabrza, okazał się niezwykły.
Ucieszyłam się trochę, że coś znalazłam w środku, ale nie spodziewałam się właśnie tego, że to jest pszczoła i że to jest tak, tak cen, cenne znalezisko.
To tak zwana inkluzja, czyli zatopiony w żywicy owad. Ta odnaleziona w Kołobrzegu jest niezwykła przede wszystkim ze względu na swój rozmiar. Ma aż centymetr długości. Tak duże pszczoły zachowane w całości w kawałku bursztynu trafiają się bardzo rzadko. Ten kawałek, w którym znaleziono kołobrzeską pszczołę, ważył zaledwie dziesięć gramów. Jego wartość jest obecnie szacowana nawet na kilkanaście tysięcy złotych, ale jego nastoletnia właścicielka wraz z rodzicami zadecydowała, że pozostanie on w muzeum. Cenna inkluzja czeka jeszcze tylko na szczegółowy opis i już w przyszłym tygodniu będzie udostępniona zwiedzającym.